Witam serdecznie na kanale Picasso. Zobaczmy, w co się tutaj gra. No i Troy, Total War, parę takich wstawek, które na pewno Wam pomogą. Witam serdecznie, fajnie, że jesteście, fajnie, że ze mną gracie i tutaj pokazuję Wam teraz w tym momencie, jak pozyskać tych generałów. Pierwsza sprawa, no dobrze jest mieć tutaj tą ołtarz Ateny na maksa zrobione, bo to Wam daje dodatkowo 6 rangi werbowanych bohaterów, czyli tego tak się od razu też nie da zrobić, prawda? A tutaj następna sprawa, która jest nam potrzebna, to tutaj jest 2 do rangi werbowanych bohaterów. Widzicie tutaj w zarządzeniach. No i co jest jeszcze ważne, to jest jeszcze ważne teraz bogowie, prawda? Bóg bodajże to jest, tutaj mamy, tak? I tutaj mamy plus 4 do rangi werbowanych bohaterów, czyli to praktycznie by było można od razu sobie zapakować, prawie od razu, poprzez hekatomby i poprzez powiedzmy tą właśnie tutaj świątynię, prawda? Czyli to możemy wszystko od razu zrobić. No i co tam z tego nam daje? No to daj od razu, jak mamy bohatera, prawda? A to bohatera jak mamy, no to ja tutaj już mam za darmo, ale po prostu tego bohatera możemy zwerbować, tak? A chwileczkę. O, tutaj mamy tych bohaterów i tych nowych bohaterów i możemy tutaj sobie odpowiedniego bohatera zwerbować. Tutaj mamy tego wódz dowódca. Werbujemy. I w tym momencie tutaj w tych nie wyposażam w umiejętnościach. Przede wszystkim mamy tutaj pierwszych robimy tutaj z tym i tutaj, żeby koszty obniżyć i wtedy będziemy mieli koszty praktycznie zerowe. Później robimy tutaj, czyli do piątego właściwie poziomu. Od piątego poziomu już nam się opłaca brać tych dowódców. Możemy ich sobie tam wyszkolić odpowiednio. Możemy od razu od pierwszego brać i ich szkolić. Natomiast tutaj od piątego poziomu, czyli praktycznie mówiąc, jeżeli mamy zrobioną tutaj tymi hekatombami po prostu Atenę, plus z jeden tutaj poziom, a właśnie ołtarz Ateny na przykład, i już praktycznie mówiąc możemy robić tych dowódców i po prostu już mieć zasoby.
Owszem, on nam podraża tutaj tą administrację, ale on i tak się bardziej opłaca niż cokolwiek innego, także pod tym względem jest the best of. I teraz tak, co następne tam mu się opłaca, no to tutaj oczywiście te rangi świeżo werbowanych ludków. Ale co ma jeszcze ciekawego, że praktycznie od razu ma rydwan, jeżeli masz na 13 poziomie, to praktycznie mówiąc od razu masz rydwan i nadaje się też do walki, jak i może być też tutaj zawodnik nocny, więc to jest bardzo dobry gostek, ale co jest jeszcze ważne, że plus do rangi werbowanych wysłanników. I teraz tak, wysłannikami się zajmiemy troszkę później, ale ten wysłannik jest, to jest też dosyć ważne, bo przy pięciu takich naszych dowódcach mamy już praktycznie maksymalne osiągi dla naszych wysłanników, więc to jest też nieprzeciętna zdolność. Poza tym możemy też takiemu dowódcy dać na przykład tą zdolność, gdzie mamy po 300 dodatkowo naturę jednostki strzeleckie, czyli od razu nam szkoli po prostu jednostki strzeleckie. Jest to naprawdę fantastyczna sprawa. No tutaj po takich rzeczach, no to już praktycznie jeżeli nastawiamy się na strzelców, no to dobrze jest dać też tego typu umiejętności. Cóż powiedzieć, no ten wódz dowódca jest naprawdę znakomity i ma praktycznie mówiąc od pierwszej tury ja go sobie od razu biorę, z tego względu, że od razu sobie go szkolę pierwsze moje działania są takie. Poza tym nadaje się też dosyć dobrze do walki razem z Hektorem, także go posyłam, żeby się tam doszkalał, a masz ci piesku kiełbasy, prawda, i już, i w ten sposób po prostu sobie go szkolę od samego początku, nawet jeszcze gdy nie mam tych dodatkowych postaci, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Później jak już mam te wszystkie dodatki, no to zobaczcie, że tutaj wszyscy praktycznie moi wysłannicy są na maksa zrobieni, jakich bym nie zrobił i jakich bym nie robił, a to oni są już wyżyłowani na maksa. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do następnego razu. Fajnie, że byliście, fajnie, że jesteście, fajnie, że gracie, fajnie, że też subujecie i dajecie posłuch moim słowom. Dzięki, do usłyszenia.